Czy znamiona mają jakiś związek z poprzednim życiem? Czy znamiona mają coś wspólnego z poprzednim wcieleniem danej osoby? Wydaje się, że niektóre z nich tak, aczkolwiek nie wszystkie. Znamiona to znaki lub wady skórne znajdujące się na skórze człowieka po narodzinach. Pierwszym znanym mi naukowcem, który przeprowadził poważne badania nad reinkarnacją i znamionami, był dr Ian Stevenson, przewodniczący Wydziału Psychiatrii Uniwersytetu w Virginii w USA. Zbadał on ponad 3000 przypadków spontanicznych wspomnień z poprzedniego życia u dzieci w wieku od 3 do 13 lat. Odkrył on istotny dowód na istnienie wspomnień z wcześniejszych wcieleń i opisał około 20 z nich w swojej pionierskiej książce 20 Cases Suggestive of Reincarnation, opublikowanej przez Wydawnictwo Uniwersyteckie w Virginii w 1974 roku. Oto niektóre spośród istotnych związków między znamionami a przeszłymi wcieleniami, jakie stwierdził dr Stevenson po zbadaniu 210 osób. 1. Indyjski chłopiec imieniem Maharam pamiętał, że w poprzednim życiu został zabity strzałem z bliskiej odległości. Pamiętał wystarczająco dużo szczegółów, by Stevenson mógł odnaleźć raport z autopsji człowieka, przypuszczalnie reinkarnowanego jako Ram. Znamiona na klatce piersiowej Rama odpowiadają ranom u tamtego człowieka. 2. Dwunastolatek ze Środkowego Wschodu, który miał na szyi znak lub skazę w kształcie kręgu, pamiętał, jak dwóch jego wujów odcięło mu głowę, aby otrzymać po nim spadek. 3. Karen Kubiko opublikowała swoje zdjęcia ze szkoły średniej ze znamieniem na karku, a następnie zdjęcie z późniejszego okresu bez tego znamienia. Mówiła, że pamięta, że w poprzednim życiu była kobietą o imieniu Helen, która zmarła w 1927 roku w wyniku trafienia przez zabłąkaną kulę. Znak znajdował się w miejscu, w którym w jej wizji trafił ją pocisk. Gdy sobie to przypomniała, znamię stopniowo zanikło. Kilka lat temu na seminaria uczęszczała doktorująca studentka z Wydziału Inżynierii Genetycznej Uniwersytetu Filipińskiego, która miała dużego krwiaka w dolnej części pleców i wielkiego pieprzyka po prawej stronie brzucha. Podczas sesji regresyjnej ujrzała siebie jako mężczyznę, przywódcę rebelii nawołującego lud do chwycenia za broń i powstania przeciwko rządowi w XVII-wiecznych Włoszech. Zauważył ją tam żołnierz, który wbił jej w plecy drewnianą włócznię. Inny żołnierz postrzelił ją w prawą część brzucha.
W jeszcze innym ciekawym przypadku zbadanym przez doktora Jima Tuckera, kontynuatora prac doktora Stevensona, znamię zostało połączone z poprzednim wcieleniem. W Tajlandii zmarła starsza kobieta, która chciała się ponownie urodzić jako chłopiec. Jej córka zanurzyła palec w białej papce i zrobiła znak na szyi kobiety. Krótko po śmierci kobiety jej córka urodziła syna, który posiadał biały znak z tyłu szyi, który wyglądał tak samo jak biały znak z papki zostawiony na karku zmarłej kobiety. Powyższe historie, jak również kilka innych, można przeczytać na stronie internetowej www.spiritsciencemetaphysics.com. Gdy zapytano doktora Stevensona, w jaki sposób znamiona wciąż pojawiają się na skórze reinkarnowanej osoby, nawet gdy znajduje się już w nowym ciele, odpowiedział, że to z powodu pamięci wcześniejszego życia, która wciąż może siedzieć mocno w jej umyśle. A może to po prostu jest niezbędne, aby przypominać sobie o jej poprzedniej inkarnacji. Jamie Lee Coco, Philippine Daily Inquirer. Tłumaczenie i opracowanie Ivelios. Czytała Persefona.